Pozostawiając na chwilę czasy wojenne, tak jak pani nam powiedziała, jego bardzo długie życie i jego śmierć kończy pewną epokę w historii Anglii w roku 1965, też tworzy jego legendę. A ta legenda oddziaływuje już poza tą datę graniczną jego życia, no bo wielu polityków, wiele wydarzeń historycznych jest w następnych latach, w następnych dekadach ocenianych czy analizowanych przez pryzmat, można byłoby powiedzieć, sposobu myślenia politycznego Winstona Churchilla. I tu nie sposób uciec od obecnej sytuacji, od agresji Rosji putinowskiej na Ukrainę, żeby nie zadać pani tego pytania. Nie mamy takiej możliwości poruszania się w czasie, ale jak pani poznawała sposób myślenia politycznego Winstona Churchilla, która z jego uwag dotyczących geopolityki, która z sytuacji, która mu się w długiej biografii politycznej przydarzyła, byłaby tu dla nas pomocna jako podpowiedź. Jak Winston Churchill rozumiałby politykę choćby Wielkiej Brytanii w stosunku do Rosji rządzonej przez system putinowski?
Uff, strasznie trudne pytanie. Na pewno miałby szalenie krytyczny i ostry stosunek do rządów Putina. Tak samo jak bardzo po prostu nienawidził bolszewików, Rosji bolszewickiej, nie miał złudzeń żadnych, jeśli chodzi o Stalina. Ale z drugiej strony zależy, co byśmy tutaj uznali za jakby imperatyw działania, co jest ważniejsze. I tak jak w czasie wojny dla Churchilla najważniejszym celem było pokonanie Hitlera i dla tego celu był gotów i rozmawiał ze Stalinem. Co prawda się nie przymilał jak Roosevelt, tylko jak się zdenerwował, to ostrymi słowami przedstawiał sytuację i wyrażał niezadowolenie z postawy Stalina. I nie obiecywał trzeciego frontu natychmiast, znaczy drugiego frontu natychmiast na przykład, tylko opierał się Stalinowi, który bardzo nalegał, żeby alianci zachodni błyskawicznie zaatakowali Niemców od strony zachodu. Przeciwstawiał się temu, myślał realistycznie. I głównym celem było pokonanie Hitlera. I dla tego celu gotów był rozmawiać ze Stalinem, Pić z nim, nazwijmy to przysłowiową wódkę, właśnie po to, żeby nie zantagonizować Stalina do tego stopnia, żeby nagle Stalin nie zawarł osobnego pokoju z Niemcami. I tu zresztą jest ciekawe, że alianci się, szczególnie Churchill, bardzo obawiał, że Stalin zdenerwowany tą taką opieszałością aliantów w prowadzeniu wojny, poświęcaniu żołnierzy, może zawrzeć osobny pokój ze Stalinem, z Hitlerem, to Stalin się obawiał z kolei, że alianci dlatego nie organizują drugiego frontu do walki z Niemcami, bo chcą, żeby Rosja się wykrwawiła i wtedy zawrą oni osobny pokój z Hitlerem. Więc tu, a przenosząc na dzisiejsze czasy, podejrzewam, żeby robił wszystko, co możliwe, żeby pomóc walczącej Ukrainie. Natomiast nie wiem, czy by wytoczył działa i bombardował Kreml. Podejrzewam, żeby szukał właśnie tego, o czym właśnie mówiłam, że ważniejsze byłoby zachowanie pokoju. W momencie, w którym mamy broń atomową, to zresztą było bardzo bolesny problem dla Churchilla. To właśnie zbombardowanie Japonii przez Amerykanów bronią atomową i dla niego ona była po prostu czymś niewyobrażalnie złym, z czym się męczył do końca życia. W związku z tym, że tu dzisiaj Putin zaszantażował w gruncie rzeczy cały świat, że tą gotowością użycia broni atomowej, to sądzę, żeby robił absolutnie wszystko, żeby rozmawiać, rozmawiać, rozmawiać i pomagać Ukrainie.
Tak jak pani powiedziała, jedną z cech charakteru Winstona Churchilla była ta umiejętność prowadzenia konwersacji, dialogu, rozmowy, dyskusji. Coś, co wydaje się, że we współczesnym świecie i w stosunkach politycznych i międzyludzkich jest chyba rzeczą trochę za szybko zanikającą. To w pani książce na 129 stronie pojawia się taka fotografia, gdzie Winston Churchill jest przedstawiony z Charlie Chaplinem. To jest rok 31. No, to są dwa czasowo, by można powiedzieć, równoległe trochę życiorysy, przenikające się w historii ówczesnego świata, w historii właśnie Imperium Brytyjskiego, które się zmienia, w historii Stanów Zjednoczonych, zmieniających się myślach społecznych, politycznych, kulturowych, obyczajowych. To wszystko, co w pani książce jest obecne. Ale Churchill pozostaje, przepraszam, Chaplin pozostaje przecież jako ten genialny twórca Dyktatora, filmu, który no, chyba na wieki pozostanie aktualny. I chciałem się spytać, czy pracując nad tą książką jakieś takie informacje związane, może niekoniecznie, które znalazły się z przyczyn objętościowych w książce, związane z wymianą myśli między Winstonem Churchillem a Charlie Chaplinem gdzieś pani pozostały w pamięci.
Prawdę mówiąc nie. I w czasie spotkania wtedy w Stanach to Churchill obiecał napisać scenariusz filmowy o Marlborough, swoim wielkim przodku, wielkim wojowniku, z którego się nie wywiązał, jak wiemy. I zdaje się, że rozmowa, nie wiem, nie napotkałam i nie tego ani w jego wspomnieniach, to znaczy w wspomnieniach Churchilla, jakichś takich głębszych rozmów na temat, na poważniejsze tematy, choć obietnica napisania scenariusza może być bardzo poważnym tematem, ale w zasadzie jakichś takich ideowej wymiany myśli. Nie natknęłam się na to. Być może gdzieś jest, ale...
To idąc jakby krok dalej w tej biografii Winstona Churchilla, spotykania z różnymi ludźmi, to są też ci, z którymi on dzielił życie, jego najbliżsi, jego żona. To jego małżeństwo też było niezwykłe. Pani też poświęca temu dużo uwagi. Jakie było życie rodzinne Winstona Churchilla?
I no, było zwykłe. To była zwykła rodzina. O ile dwoje wybitnych osób, bo Clementine, jego żona, na pewno nie była taką przeciętną kurą domową w żadnym wypadku, tylko była osobą myślącą, interesującą się polityką, doradzającą mężowi, krytykującą go często i tak dalej, ale mieli normalne kłopoty ze swoimi dziećmi. Że były, jak były małe, to niegrzeczne, że tam <laughs> dzieci narzekały, że jak nie ma mamy w domu, która gdzieś wyjechała, to papa jest niedobry. Potem problemy oczywiście, no już takie, kiedy dzieci dorosły, ich małżeństw, przeróżnych związków i tak dalej. Także sądzę, że to była absolutnie normalna rodzina. Na pewno, znaczy, biorąc pod uwagę dzisiejsze stosunki, to może to oczywiście się różniła, ale w pojęciu XX wieku to nawet normalna. Z kłótniami, awanturami, przepraszaniem się, zwracaniem uwagi na różne takie no, szczegóły zachowania i tak dalej. Ale przy tym olbrzymia tolerancja Churchilla na takie zachowania Clementine nawet wobec gości przez niego zaproszonych, przez męża zaproszonych, i która ich głośno krytykowała, nie oszczędzając słów. Więc to taka naprawdę pełna wyrozumiałość ze strony męża, a z drugiej strony wielka czułość z obu stron. No, pisanie liścików do pełnych miłości w wieku 80 lat, po pół wieku małżeństwa albo jeszcze dłużej. To nie jest jednak codzienny styl bycia dzisiejszych małżeństw. Jeśli chodzi o tę sztukę epistolarną, to na szczęście to bardzo ułatwia życie historykom to, że mnóstwo ludzi wtedy wybitnych, albo może nie tyle wybitnych, ile zajmujących wysokie stanowiska, pisywało dzienniki albo wspomnienia. W związku z tym jest ślad materialny, którym oni opisują nie tylko to, czym się zajmują, ale również otoczenie i życie potoczne. A dzisiaj, no dzisiaj mamy SMS-y, komputery, wysyłamy krótkie notki. W SMS-ie w ogóle stosujemy takie skróty, że czasami człowiek w pewnym wieku musi się zastanowić, a co tu jest napisane i o co chodzi. Szybkość komunikacji odebrała kompletnie możliwość ekspresji na piśmie. No bo niby po co, kiedy można szybko napisać OK.
Zmierzając do końca naszej rozmowy i pani książka też kończy się takim posłowiem, gdzie są pytania. Nie będziemy tu może uprzedzać tego czytelnikom, żeby sami się z posłowiem zapoznali, sami je przeczytali.
To niewątpliwie posłowiem czy dopełnieniem życia Winstona Churchilla był jego pogrzeb. I prosiłbym tu panią jako jego biografkę o skomentowanie takiego pewnego, by można było powiedzieć, złamania reguł dworskich, pewnego rygoru dworu królewskiego, związanego już z samym pogrzebem Winstona Churchilla, bo bohaterka tych zdarzeń jest obecna w życiu społecznym, publicznym, międzynarodowym do dnia dzisiejszego, cieszy się długim życiem, długim panowaniem. Mowa o Elżbiecie II, która była obecna na pogrzebie premiera Winstona Churchilla. Przybyła na tą ceremonię trochę niezgodnie z protokołem i to bym chciał, żeby nam pani opowiedziała wcześniej. I jaka była relacja pomiędzy, bo z tego wielkiego panteonu osób, które mogły poznać Winstona Churchilla, we współczesnym świecie pozostała już tylko ona.
Tutaj, żeby zrozumieć tę rolę, bardzo pomocny jest serial brytyjski The Crown, gdzie widać, jak młodziutkiej królowej, niemalże natychmiast po koronacji, Churchill robi wykład, co to znaczy imperium i jak i co należy poświęcić i zrobić, żeby tę najwyższą wartość, jaką jest Imperium Brytyjskie, żeby utrzymać jego godność, jego powagę i wielkość. I tu Churchill rzeczywiście, no, sądzę, że zdobył serce młodziutkiej królowej. I ta, trudno powiedzieć, że przyjaźń, bo to trudno sobie wyobrazić przyjaźń królowej z Churchillem, mimo że też był arystokratą, o czym się zapomina, bo on się nie zachowywał jak arystokrata kompletnie, znaczy według takich schematycznych wyobrażeń naszych na temat arystokracji, to utrzymywali bliskie i serdeczne stosunki. I bliskość ta polegała na tym, że chyba rozumieli się bardzo dobrze. I tutaj Elżbieta II złożyła rzeczywiście nieprawdopodobny hołd, łamiąc protokół królewski, który przy jej takim sztywnym stosunku do idei imperium, etykiety dworskiej i tak dalej, no jest czymś, no omal niewyobrażalne, że przybyła wcześniej do katedry, nim wzniesiono trumnę.
I nim zaczęto całą ceremonię. No to świadczy o jej wielkim przywiązaniu zresztą do postaci Churchilla.
Dziękujemy bardzo naszym przewodnikiem, przewodniczkom po biografii Winstona Churchilla, nietuzinkowego polityka, premiera Wielkiej Brytanii.
Dwukrotnego.
Tak, właśnie, i w okresie wojny, i w okresie powojennym, i wielkiego lorda admiralicji, i zwykłego dowódcy, i człowieka pełnego uroku. To tych wszystkich przymiotów jego osobowości, te wszystkie przymioty jego osobowości możemy odszukać w książce naszej dzisiejszego gościa w Śniadaniu z Mistrzem, pani Niny Smolar. Za rozmowę, za książkę bardzo, bardzo serdecznie dziękujemy i mamy nadzieję, że to nie będzie pierwsza rozmowa z uczniami naszej szkoły.
I ja też mam tę nadzieję i bardzo to ja dziękuję za możliwość rozmowy z panem i z uczniami ewentualnie. Dziękuję bardzo.